Luxpaw Centrum Ogrodzeń z Możywołu, znakomite ceny, największy wybór, wieloletnie doświadczenie. W ofercie ogrodzenia panelowe, palisadowe, furtki, bramy, balustrady, asortyment do montażu ogrodzeń, mnóstwo rodzajów i wzorów. W Luxpawie także duży wybór mebli loftowych. Morzywół trzydzieści sześć A, Morzywół małpa luxpaw kropka com kropka pl, telefon siedem dziewięć siedem trzy pięć pięć trzy cztery jeden.
Dzisiaj się odbywa druga Noc Młodego Biologa. Jest to przedsięwzięcie realizowane dla i skierowane dla naszych uczniów, uczniów klas od pierwszej do czwartej, rozszerzających biologię, czyli z profilów biologiczno-chemicznych i z profilu biologiczno-polonistyczno-językowego. Są to zajęcia z preparatyki narządów, wykonywania doświadczeń, zajęcia z przeprowadzania mikroskopowania. To takie rzeczy, które, na które na lekcjach biologii nie zawsze jest czas, a uczestnicy, młodzież chętnie korzystają. Na, finalnie na zakończenie tych naszych zajęć będzie, jest przewidziany film, film z sekcji zwłok, dla chętnych oczywiście uczniów, bo nie każdy ma taką wrażliwość, żeby mógł wytrzymać na takim filmie. Oczywiście są to bardzo ciekawe zajęcia. Frekwencja jest bardzo duża, uczniowie są zainteresowani, chętnie wykonują doświadczenia, dlatego myślę, że bardzo dobra inicjatywa. Uczniowie są podzieleni na grupy. Podczas rozpoczęcia drugiej nocy biologów rozdzieliliśmy uczniów na dziesięć grup, po pięć osób, żeby każdy mógł przy każdym stanowisku wykonać dane doświadczenie, żeby nie było tak, że dana grupa zrobi tylko jedno doświadczenie i nie skorzysta z innych przygotowanych form nabywania umiejętności biologicznych. Zajęcia odbywają się w dwóch salach. W tej sali, w której obecnie się znajdujemy, mamy przewidziane mikroskopowanie oraz wykonywanie doświadczeń. Tutaj są doświadczenia odnośnie aktywności na przykład enzymów, odnośnie właściwości oksydacyjnych witaminy C, odnośnie aktywności katalazy, jak również przeprowadzanie fermentacji alkoholowej. Natomiast w drugiej sali, sala ta jest przede wszystkim z preparatyką narządów oraz izolacją D N A z własnej śliny. Ograniczenia czasowo, czasowego jako takiego nie mamy, ale oczywiście uczniowie całą noc pewnie nie będą. To są zajęcia, które są przewidziane od godziny dziewiętnastej do godziny dwudziestej czwartej. No w przenośni być może ta noc biologów, natomiast na pewno to zahacza o noc, dlatego tak się nazywa.
Jakie miałeś zadanie do wykonania?
E, Zadanie jeszcze nie wiem, ponieważ my tutaj jesteśmy porozdzielani po stanowiskach, jest dziesięć stanowisk łącznie i chodzimy po prostu sobie grupkami i oglądamy różnego, no tutaj w tej sali mamy narządy, w drugiej sali jeszcze nie byliśmy, ale tak plus minus patrzyłyśmy, no to tam jest, są mikroskopy, są badania, doświadczenia, a tutaj mamy preparatykę, tak czysto teoretycznie mamy po prostu narządy zwierzęce, mamy po prostu przyjemność tak przyjść, zobaczyć sobie, jak to wygląda w praktyce, e, bo no na przykład ja jestem na profilu biologiczno-chemicznym i takie właśnie rzeczy, takie gdzie może człowiek zobaczyć coś, dotknąć czegoś, jest przydatne, no bo człowiek o wiele lepiej zapamiętuje te rzeczy, e, bo no też najlepiej uczymy się za pomocą narządów zmysłów, więc no to jest dla nas najważniejsze. A dzięki takim organizowanym nocom biologów, jak to e, jest nazwane, po prostu mamy możliwość zobaczenia tego, e, jak to wygląda, dotknąć, e, <laughs> nawet też można powąchać to. E, Zapach nie jest zbytnio kuszący, ale fajnie. I po prostu możemy no, w praktyce się przekonać, jak to wygląda.
Czy w poprzednim roku też brałaś udział e, w tego typu zajęciach?
E, nie, brałam już w tamtym roku udział, bo po prostu brzmi to bardzo zachęcająco, nie powiem, że nie. I było bardzo podobnie jak w tym roku, no bo są osoby, które były, są pierwszy raz, większość chyba nawet i więc e, oczywiście z chęcią tutaj przyjdę, bo po prostu podobało mi się w tamtym roku i wiedziałam, że w tym roku również będzie mi się bardzo podobać, no bo to jest coś po prostu, no nie spotykamy tego na co dzień, tak.
Obserwowałam działanie katalazy, czyli enzymu, który rozkłada substancje w naszym organizmie. Obserwowaliśmy go na przykładzie wątroby z organizmu świnki. Wykonywałam również izolację D N A z własnej śliny z pomocą płynu do mycia naczyń i alkoholu oraz sprawdzałam obecność skrobi w produktach spożywczych.